K S Górnik Zabrze, godło Górnego Śląska, wie to cała Polska, że w kraju rządzi Torca, napierdalamy wrogów, sramy na policję i każdy z nas tu ziomek ma się zajebiście.
Czujesz ten dreszcz, to adrenalina jak za każdym razem, gdy Górnik mecz zaczyna. Znowu śląski rap dla chłopaków z Torcy. I choć Piekar to Zabrze, same twarde chłopcy. Jebać sprzedawczyków, jebać też Macicha, jebać policję, kurwy, co za twarz są zamykać. Wychowała nas ulica, dumnie noszę jej znamię na sercu. Mamy wyjebane na pedałów, szmaty i morderców. Bo Górnik, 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 zawsze na wejściu. I chuj ci w dupę zmiękłeś, spierdalaj leszczu. S P I, miasto nie śpi, weź to stestuj. Górnik od zawsze był tu na pierwszym miejscu i nawet w pierwszej lidze. Górnika się nie wstydzę i pójdę w bój, choćby chuj frajerstwem się brzydzę. Sprawdź to na derbach, ustawkach, wyjazdach. Sprawdź kurwa, co potrafi piekarska gwardia. K S Górnik Zabrze, godło Górnego Śląska, wie to cała Polska, że w kraju rządzi Torca. Napierdalamy wrogów, sramy na policję i każdy z nas tu ziomek ma się zajebiście. Honor, duma, walka, kojarz to z nami. Od zawsze związani z ulicą i blokami, nierozłączni z zasadami, bez strachu, bez granic, to Górnika Zabrze, najbardziej wierni fani. Z Zabrzem zawsze Uszol i stary Uszol, Gowik, Dżeżdżon, Fidos, Romek, Bebesio. Z Zabrzem zawsze Goniol, Gała, Paulek, Danielski, Lasia, Karniol, Krucholi, Jabel. To tej ekipy nie rozjebie żaden hajer. Torcida, Rewir Silesia, trzymamy sztamę, zna nas cała Polska, zna, bo nie mamy barier. Osiedle Wieczorka, wpadnij i sprawdź naszą bazę. Świecimy przykładem dla młodych wojowników ziomek. Torcida, zimna krew płynąca w tym betonie, będąca w tym rejonie najgorszą karą dla kurek. Nienawidzeni przez władzę, tworzymy chuj subkulturę. Nie łamiemy zasad, trzymamy kodeks kibica, szli i sprawiedliwi, a w sercu klub Górnika. To my, Torcida, śląski terror na rejonach. To my, chłopcy z Piekar, zaliczani do ścisłego grona. K S Górnik Zabrze, godło Górnego Śląska, wie to cała Polska, że w kraju rządzi Torca. Napierdalamy wrogów, sramy na policję i każdy z nas tu ziomek ma się zajebiście. Honor, duma, walka, kojarz to z nami. Od zawsze związani z ulicą i blokami, nierozłączni z zasadami, bez strachu, bez granic, to Górnika Zabrze, najbardziej wierni fani. K S Górnik Zabrze, godło Górnego Śląska, wie to cała Polska, że w kraju rządzi Torca. Napierdalamy wrogów, sramy na policję i każdy z nas tu ziomek ma się zajebiście. Honor, duma, walka, kojarz to z nami. Od zawsze związani z ulicą i blokami, nierozłączni z zasadami, bez strachu, bez granic, to Górnika Zabrze, najbardziej wierni fani.